Panie burmistrzu, prosimy o ogłoszenie zwycięzcy w tej kategorii.
Osobowością Ziem Górskich w kategorii Osobowość Ziem Górskich zostaje pan Antoni Piechniczek.
Serdecznie gratulujemy i prosimy, panie Antoni, o kilka słów.
Dobry wieczór Państwu. Chciałem serdecznie podziękować kapitule za wyróżnienie i tytułem uzupełnienia powiedzieć, że moja wielka przygoda ze sportem rozpoczęła się nie na Śląsku, a właśnie w Wiśle. Dlatego, że do Wisły jako uczeń szkoły średniej z ramienia Międzyszkolnego Klubu Sportowego Zryw Chorzów jeździłem na zgrupowania, z których wyjeżdżając po kraju dwukrotnie zdobyliśmy Mistrzostwo Polski Juniorów, wygrywając 5-0 w jednym sezonie z finalistą Gwardią Warszawa, a w drugim 10-1 z Zagłębiem Wałbrzych. Natomiast nie ukrywam, że najlepszym takim ambasadorem Wisły byłem 40 lat temu, kiedy reprezentacja w ośrodku Startu w Wiśle przygotowywała się do wyjazdu do Hiszpanii, do Meksyku, odnosząc wielkie sukcesy. Dzisiaj piłkarze szukają, wędrują innymi szlakami, a szkoda, że nie po Beskidach, bo formę żeśmy zdobywali, zdobywając pobliskie wszystkie szczyty związane z Wisłą i to im pomagało odnosić sukcesy większe, jak dzisiaj, kiedy tych szczytów wszyscy unikają. Dziękuję.